Tu można ten.
I potem właśnie tutaj na tle tych flagów odbywały się różnego rodzaju konferencje prasowe, wywiady, czy to właśnie budowlanej, to opierają się one tutaj na przykład na zesłania, ale to jest dobrze widoczne na takich dwóch samonośnych fundamentach na grać. A tutaj z kolei widzimy główne wejście na salę posiedzeń także zdjęcie Proszę śmiało siadać.
Można się przesunąć jeszcze trochę. Na przykład kiedy tutaj przychodzą tacy pracownicy dbający o czystość pomieszczeń, czy coś, kiedy, jak wygląda ich?
Mhm. No, przed każdym specjalnych pracowników Kancelarii Senatu, którzy też na przykład przed każdym posiedzeniem rozkładają tutaj ważne dokumenty, takie, które będą...
Do wiesz, do robienia do konferencji, nie? Aha, tu, tak? Gdzie był ten? Gdzie był pan?
Dobrze. Prosiłbym Państwa tak, żeby trochę się odpowiednio wyczyszczone, ale to jest właśnie to oryginalne płótno z samolotu z katastrofy smoleńskiej. Muszę właśnie zrobić. O, to jest tak właśnie. Tkanina z wizerunkiem Orła Białego. I uwaga na te stopnie dosyć spory. Już powiedziałem. Państwa, żeby Państwo się przenieśli tutaj.
Bliżej, bo nie usłyszycie.
Ta część jest tutaj przeznaczona dla dziennikarzy, tutaj jest ich sprzęt, więc tutaj nie trzeba licować. I tutaj właśnie Lewica, Koalicja, Trzecia Droga, Konfederacja i Prawo i Sprawiedliwość.
Dziękuję bardzo. Bardzo ciekawie pan opowiada. Musimy iść.
Tak.
Super. Życzymy awansu od razu.
Zadowolony jestem.
No właśnie. Tak.
Przemek. On to mógł robić zdjęcie, gdyby chciał. Tak, idziemy do łazienki.